Witam serdecznie. Wiem, dawno nie nagrywałem, brak czasu, brak chęci, też sama gra mi się trochę znudziła, choć wróciłem do gry, jak i mam nadzieję, że wrócę do nagrywania, ale nie obiecuję, bo ciężko walczyć z lenistwem, ale wystarczy tych tłumaczeń i przejdźmy do odcinka. Dziś przypomnimy sobie po raz drugi wcześniejszą wiedzę, którą zdobyliśmy na poprzednich odcinkach, ale będzie ona się trochę różniła pod kilkoma względami, tym bardziej, że wcześniej nie uwzględniałem różnych stylów gry. Dodatkowo przedstawię Wam polski projekt, który zwie się PolishBrotherhood. W skrócie jest to projekt skoczków. Osoby, które są za to odpowiedzialne, zbierają graczy do przejęcia królestwa. Z tego co wiem, jest tam ponad dwieście polskich graczy. Są tam doświadczeni gracze, jak i nowi. Więc jeżeli jesteś nowy, nie przejmuj się, jest tam dużo osób, które ci pomogą. Sam jestem członkiem tego przedsięwzięcia, więc jeżeli będziesz potrzebował pomocy, pisz do mnie na Discordzie lub w komentarzu pod filmem. Tak jak dużo osób już dotychczas to robi. Więcej informacji będzie pod koniec odcinka. A jeżeli nie chcesz czekać, to link do Discorda masz w opisie. Więc tak, proste pytanie. Jak zacząć grę w Rise of Kingdom tak, żeby zainwestować swój czas w ten sposób, żeby osiągnąć jak najwięcej, a nie tracić czasu na błędy. Choć nie mówmy, że to źle, jeżeli sami odkrywamy grę, popełniamy błędy, na których się uczymy, czasami może to być bardziej przyjemne, jak samo tryhardowanie. Choć nie każdy ma na to czas, więc przychodzę oto z tym poradnikiem. Pierwsze. Zaczynamy od wyboru cywilizacji. Jeżeli decydujemy się na skoczka, najlepszym wyborem jest Brytania. Jaki jest ku temu powód? Dostajemy bardzo uniwersalnego startowego bohatera, ponieważ w wcześniejszej fazie gry nadaje się praktycznie do wszystkiego. Jedyny zawód to taki, że nie będzie do nas zbierać słomy. A szczególnie skupimy się na tym, że bohaterka ma specjalizację w pokoju, czyli ma drzewko talentów pod barbarzyńców, co daje nam większy profit za zabijanie barbarzyńców. W tym dostajemy więcej expa, dodatkowe paczki surowców. Co do bonusów cywilizacji, szybkość szkolenia jednostek, bardzo przydatny bonus na start, reszta po prostu ujdzie. Kolejną cywilizacją, którą polecę, są Chiny. Nadają się pod standardowy styl gry, jak i skoczka. Atutem tej cywilizacji jest to, że nie trzeba jej zmieniać po osiągnięciu dziesiątego poziomu ratusza, ponieważ ma świetne bonusy cywilizacji. Wybierając Chiny, otrzymamy bardzo silnego dowódcę do walki na otwartym terenie, bronienia obiektów, miasta, jak i do walki na kanionie. No i co? Jedną z silniejszych zalet tej cywilizacji są właśnie bonusy regeneracji punktów akcji oraz szybkość budowy. W późniejszej fazie gry oszczędzi to nam bardzo dużo przyspieszaczy. Tutaj kończy się moja lista najlepszych startowych cywilizacji. Jeszcze po otrzymaniu darmowej zmiany cywilizacji, którą dostajemy za wbicie dziesiątego levelu ratusza, wtedy jak wybraliśmy na przykład Chiny, zostawiamy ich do czasu wbicia dwudziestego piątego poziomu ratusza, to nam dużo oszczędzi przyspieszaczy. Jeżeli wybraliśmy Brytanię, zmieniamy na Chiny. Chyba że jesteśmy bardzo aktywnymi graczami, możemy zmienić na Niemców, ponieważ mają dziesięć procent do szybkości regeneracji punktów akcji i oraz mają też również szybkość szkolenia.
Co jeżeli osiągniemy dwudziesty piąty poziom ratusza? Musimy sobie dobrać cywilizację pod naszą jednostkę. Jeżeli wybierzemy piechotę, to najlepszym wyborem cywilizacji będzie Rzym, Wikingowie. Jeżeli wybierzemy kawalerię, to najlepszym wyborem będą Niemcy pod pasywny styl gry. Pod agresywny styl gry, gdzie mamy dobrze rozwiniętych dowódców, kawalerii, może być Arabia lub jak wam się podobają budyneczki Bizancjum, to też Bizancjum może być. A jeżeli wybierzemy łuczników, najlepszym wyborem pod defensywny styl gry będzie Brytania. Choć jeżeli chcemy nadgonić badania, to również dobrze będzie sprawować się Korea, a jeżeli skupimy się tylko na walce, to polecam Imperium Osmańskie. Cywilizacje zakończone. Teraz weźmiemy się za jumpera. Jak i gdzie stworzyć jumpera? Najlepiej na jakimś królestwie, gdzie jest już odkryta cała mapa, ponieważ będziemy musieli wyklikać całą mapę z wiosek oraz przebadać jak najwięcej jaskiń. Kolejną rzeczą jest przeniesienie się tam, gdzie mamy już konto lub znajomych, żeby robić forty, a to dlatego, że największym mankamentem w grze jest zawsze zamek. Jest on masakrycznie z tyłu i blokuje nasz progres w szybkim zdobyciu jednostek T pięć. Ja aktualnie na swoim koncie olewałem forty i teraz mam zamek na osiemnastym poziomie, więc T pięć zobaczę nie za szybko. Co kolejne? Jak dostaniemy się do bardzo aktywnego sojuszu, będziemy dostawać skrzynki za forty oraz skrzynki za zakupy, co mega nam pomoże. Kolejną rzeczą jest stworzenie jednostek non-stop. Jeżeli chcemy już w stu procentach się temu poświęcić, no to to może to oddać, ale no niestety, no to będzie bardzo męczące. Ja nawet jak sam robiłem jumpera, to tego nie zrobiłem, ponieważ no wolę sobie na chillku grać, ale trochę naciskając na to, ale nie aż tak bardzo. Dobra, jeszcze co? Zasady. Zasady są takie, że nie możemy wbić żadnego, y, budynku powyżej siódmego poziomu, czyli nie możemy wbić na ósmy poziom żadnego budynku, ponieważ usunie to nasz jakby naszą przepustkę do migracji. Choć jest tam chyba nawet komunikat ostrzegający. Następnie nie wydajemy żadnych przyspieszaczy oraz fiolek z energią. Następnie wbicie jak najwyższego poziomu V I P, ponieważ daje nam to mega dużo bonusów, jak i korzyści. Kolejną rzeczą, jaką mówię, będzie na co przeznaczyć pieniądze, jeżeli zdecydujemy się wydać trochę kasy na grę. Pierwszą najlepszą inwestycją jest zakup funduszu rozwojowego, który kosztuje sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zapewnia nam progresywne nagrody. Za każde wbicie ratusza na wyższy poziom otrzymamy daną liczbę klejnotów. Po osiągnięciu dwudziestego piątego levela ratusza otrzymamy sumując osiemdziesiąt jeden tysięcy klejnotów. Następnie kolejną inwestycją jest zakup na promocji pakietu, który daje nam dziewiętnaście i pół tysiąca klejnotów za dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Choć nie wiem dokładnie, za co dostaje się ten kupon, niestety nie mogłem znaleźć informacji na ten temat, ale strzelam, że z czasem go otrzymacie, więc poczekajcie do czasu, aż otrzymacie ten kupon. Ostatnią już inwestycją jest koronacja króla. Jest to pakiet, który podbija nam drogę ku wielkości, przez co dostajemy dodatkowe nagrody. Ja sam wymaksowałem drogę ku wielkości i pomogło mi to naprawdę zacząć bardzo dobrze grę i załapać na dodatkowe nagrody, które zaoferował mi sojusz. Wiadomo, czym mocniejsi jesteśmy, inni gracze bardziej się nami interesują i próbują ci pomóc stać się jeszcze silniejszy, gdyż widzą w was dobrego wojownika, wojowniczkę, która pomoże im w K V K.
Jeszcze jedyny zakup, który bardzo polecam, to pakiet, który pojawia nam się, gdy zdobędziemy jakiegoś legendarnego bohatera. Wyświetla nam się wtedy pakiet z ograniczonym czasem, w którym dostajemy, na pewno wiem, że dziesięć złotych głów, jakieś tam punkty V I P, gemy chyba, <laughs> nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że się to opłaca. Wiadomo, jeszcze można wymaksować Minamoto, ale to już jest bardzo duża suma. Jednak teraz po buffach z muzeum jest on naprawdę mocny, to nadal wydanie tych tysiąc plus złotych nie brzmi kusząco. Głowy polecam inwestować w G-Song G, to w skrócie J S G. Można go zrobić na maksa, pojawia się on w dziewięćdziesiąty dzień serwera, tak plus minus, i jest on w kole fortuny wtedy. Można po prostu kręcić kołem i go wylosować. Następnie jaką, jaką postać polecam do wymaksowania lub do wbicia chociaż pięć pięć jeden jeden jest Aleksander Wielki. Jest on plus minus sto czterdziesty dzień serwera. Jeszcze kolejną postacią, jaką polecam, jest y, Ryszard pierwszy. Warto go zawsze zdobyć, wbić go przynajmniej na pięć jeden jeden jeden. Wtedy on jest bardzo dobry. Lub jeszcze jak już chcemy w niego bardziej teraz zainwestować, to możemy go wbić również pięć pięć jeden jeden. Jeżeli chcemy iść pod kawalerię, to radzę się wstrzymać z wydaniem głów i poczekać właśnie na sezon podbojów. Tam są dużo lepsze postacie niż oferowany Saladyn czy Shin Han You Know. Jeżeli chodzi o bohaterów z sezonu podbojów, nagram o tym kolejny odcinek, ponieważ muszę jeszcze się trochę doinformować. Na koniec zostaje informacja na temat akcji ze skoczkami ekipy PolishBrotherhood. Zostaje informacja od liderów tej akcji, że zakładanie jumperów rozpocznie się dwudziestego ósmego zero pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli w piątek. Informacje co i jak znajdziecie na Discordzie, a szczegóły skoku dopiero otrzymacie z tego, co dostałem informację po wypełnieniu formularza rejestracji. Dostaniecie tam informację, na jakim świecie z ekipą będziecie zakładać konta, zapewni wam to wiele lepsze farmienie barbarzyńców oraz robienie fortów z polską ekipą, co wpłynie pozytywnie na wasz rozwój. Jak chodzi o mnie, ja zrobię jumpera na świecie, gdzie mam maina, ponieważ gram o różnych godzinach, przeważnie późno wieczorem, gdzie ciężko mi złapać się z kimkolwiek. Formularz rejestracyjny znajdziecie na Discordzie pod tematem informacje i następnie klikacie na ankietę, tam jest podany link i przekierowuje was na odpowiednią stronę. Musicie tam uzupełnić podstawowe dane, jak podać I D swojego konta z gry, znajduje się ono tutaj, to jedyna rzecz, która może być problematyczna, zresztą raczej sobie poradzicie. Jak już wypełnicie formularz, przepatrzcie sobie Discorda, jest tam również dużo poradników, jak i wiele informacji dotyczących samego skoku. Co jeszcze mogę powiedzieć? No co, mam nadzieję, że skok przebiegnie pomyślnie, wygramy, zdobędziemy królestwo, no, no i to chyba na tyle. I tak, jakbyście mieli jakieś pytania, piszcie w komentarzach lub do mnie na Discordzie, mam taki sam nick jak na YouTubie. Tam w skoczkach, w rangach będziecie mnie widzieć z boku, tutaj o. No i co? No i dziękuję wszystkim za wysłuchanie, obejrzenie odcinka. Trzymajcie się, cześć, do następnego. Yo!